Cześć, dzień dobry. Thomas de Gendt, etatowy uciekinier, zawodnik, który uwielbia spektakularne, długie akcje, wygrywa po pełnym taktyki, emocji, ataków etapie w Neapolu. Ja nazywam się Marek Tyniec i codziennie wieczorem komentuję dla Was najważniejsze wydarzenia na Giro d'Italia. To miał być dzień Mathieu van der Poela. Mathieu van der Poel ostatecznie spóźniony. Tak jak ten chłopak się napracował, tak jak się naatakował, tak jak się uszarpał, to jego i znów w samej końcówce nie odpuszczał, próbował, za to kochamy Mathieu van der Poela, za to kibice na całym świecie mają go za swojego idola, no bo naprawdę on robi rzeczy wielkie i wybitne, <laughs> natomiast tym razem tego dnia jemu zabrakło. Zabrakło mu, słuchajcie, zaledwie paru sekund. Być może ten wczorajszy dzień w Apeninach, gdzie również szarpał, zadecydował o tym, że w decydującym momencie, no, kiedy po kolejnych i kolejnych i kolejnych przetasowaniach w ucieczce on się nie zabrał z zawodnikami Lotto Soudal, De Gendtem i Van Hauke oraz przedstawicielami Movistaru i Bardiani, ale potem próbował gonić. To wyglądało tak, że będziemy mieli powtórkę z tego jego debiutanckiego zwycięstwa w Amstel Gold Race, gdzie rzutem na taśmę dopadł uciekających zawodników i jeszcze wystawił im koło na finiszu. Teraz zabrakło. Jeżeli chodzi o De Gendta, no to De Gendt odwalił kawał roboty, naprawdę to było świetne, bo on z jednej strony wyglądało, jakby pracował na Van Hauke, z drugiej strony to właśnie młodszy kolega z drużyny pomógł mu w końcówce. I tak naprawdę myślę, że gdyby było trzech zawodników, czyli jeden z Lotto, jeden z Bardiani, jeden z Movistaru, to Van der Poel by ich dopadł. Przez to, że było dwóch zawodników Lotto Soudal, oni faktycznie pracowali, współpracowali, wiedzieli, że mają przewagę taktyczną nad współuciekinierami i że mogą jechać praktycznie do końca. Dlatego ta bardzo szybko spadająca strata, przewaga nad Van der Poelem no, utrzymała się i De Gendt mógł zwyciężyć na etapie Giro d'Italia. To jest ten zawodnik, pamiętajcie, który <laughs> był w Giro d'Italia trzeci w klasyfikacji generalnej po ciekawej ucieczce na Stelvio, natomiast on zdjął z siebie presję walki w klasyfikacji generalnej i stał się właśnie tym kolarzem, który dostarcza nam emocji takimi długimi ucieczkami, długimi rajdami. Tutaj to nie była jazda samotna, to była jazda w ciągle ewoluującej, rozwijającej się, rywalizującej ze sobą ucieczce. Ta trasa w Neapolu naprawdę dostarczyła, tak, to układ trasy właśnie cały czas podjazd, zakręt, zjazd, wyjazd z miasta, wjazd nad morze.
To była idealna, naprawdę to była idealna sceneria na taki etap jak dzisiaj, już pod koniec pierwszego tygodnia, gdzie klasyfikacja generalna jest ułożona, gdzie wielu znakomitych zawodników ma już straty i chce coś zrobić. Ale właśnie w tej ucieczce był Guillaume Martin, który wirtualnie odrabiał straty z Etny, no i on był zagrożeniem dla kolarzy Trek Segafredo, którzy musieli tutaj pilnować sytuacji. Oczywiście jutro jest Blockhaus, podjazd porównywalny parametrami z Alpe d'Huez, więc Martin znów po takim wysiłku pewnie jutro znowu przytuli trochę minut. Nie w tym rzecz. Utrzymanie koszulki lidera przez każdy dzień to jest prestiż, to są pieniądze, to są punkty, to jest obecność w mediach, dlatego drużyna Trek Segafredo musiała pilnować sytuacji. Było blisko, aby się zagapili, ponieważ na ostatnim podjeździe, tym, który kończył się 6 km przed metą, kolarze Bory pojawili się blisko czoła peletonu, no i Lennard Kämna próbował zaskoczyć lidera Lopeza z Trek Segafredo, ale ten poszedł mu po kole, przypilnował sytuacji, zatem no, w klasyfikacji generalnej znów bez zmian. Także etap pełen emocji, etap pełen jakby kolarskiego rzemiosła do obserwowania. To były takie mini mistrzostwa świata, ta trasa faktycznie przypominała to, co obserwujemy podczas mistrzostw świata, takie rundy po mieście z niewielkimi podjazdami. No i właśnie cała masa różnych, przeróżnych interesów. Klasyfikacja generalna, ucieczka, walka o zwycięstwo etapowe, walka o jedną z tych licznych klasyfikacji w Giro d'Italia, które mamy. Naprawdę bardzo, bardzo dużo się działo. Świetny etap, znakomity. No i nawet niekoniecznie taką stricte kolarską, sportową rozrywką niekoniecznie muszą być te etapy, na których tylko i wyłącznie rywalizują ze sobą te największe gwiazdy walczące o stricte różową koszulkę na koniec wyścigu. Także ja jestem pod wrażeniem, bawiłem się świetnie, oglądało się to znakomicie. No i oby więcej takich etapów, a takich etapów w planie na tym Giro jest jeszcze kilka, także jeżeli tylko zawodnicy utrzymają motywację, to ja będę naprawdę w pełni usatysfakcjonowany. <laughs> Także dzisiaj na szybko, zaraz nagrywam to dosłownie po tym jak parę minut po tym jak de Gendt minął linię mety jako pierwszy. Jestem pełen entuzjazmu, podobało mi się, mam nadzieję, że Wam też. Dziękuję uprzejmie, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.